Łukiem zakończymy zakrętkę i zaczniemy rysować samą butelkę. Na początku szyjkę. O tak, bardzo dobrze. I dalej też za pomocą łuków narysujemy całą butelkę. Zaczniemy od lewej strony i później z prawej strony. Chyba nie wyszła mi zbyt prosta. Ale no nie ma się co tym przejmować. Czasami tak wychodzi. Teraz narysujemy naklejkę na butelce. Za chwilę na niej pojawi się oznaczenie. Weźmiemy linię łamaną i narysujemy krzyż. Będzie to kilka połączonych ze sobą linii. Trzeba tu być bardzo dokładnym, bo jest do połączenia wiele małych elementów. To jest troszkę tak, jakbyśmy rysowali takie małe prostokąty, które nie mają jednego boku. Dobrze. I jeszcze ostatnie ramię krzyża. Uff, udało się. Weźmiemy elipsę i z boku butelki umieścimy łyżeczkę. Przecież trzeba jakoś podawać syrop. I tutaj muszę Wam powiedzieć jedną ważną rzecz.
To syrop.
Jak ktoś dorosły będzie chciał Wam podać syrop, to nie odmawiajcie. To z pewnością pomoże na Wasz kaszel. Butelka z syropem i łyżeczką narysowane! Teraz wasza kolej.
Syrop.
Przygotujcie proszę wasze prace.
I łyżka.
Jak będą gotowe, pokolorujcie je i wyślijcie je do nas na www.forfunkids.pl, a my pokażemy je na ekranie telewizora.
Blue. Kanapki ko ko ko. Siana.